Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak stylizuję swoje cienkie, rzadkie włosy na co dzień. Moim głównym celem jest oczywiście osiągnięcie objętości, odbicia od nasady, tak żeby te włosy wyglądały, że jest ich trochę więcej niż jest ich w rzeczywistości i to właśnie osiągam codzienną stylizacją i co więcej, poświęcam na nią maksymalnie 15 minut łącznie. Nawet często zajmuje mi to mniej czasu, także zobaczcie, że naprawdę z cienkich, rzadkich, delikatnych włosów też da się coś zrobić. Nie martwcie się, że macie takie włosy, lepiej się z nimi pogodzić i polubić i po prostu wyciągnąć z nich tyle, ile się da. A dzięki temu, że jest ich mało, że są cienkie, to tą stylizację możemy przeprowadzić naprawdę ekspresowo. Zapraszam Was do oglądania. Zaczynam stylizację zawsze od nałożenia produktu termoochronnego. Teraz włosy mam wilgotne, po myciu chwileczkę sobie dosłownie podeschły. Moje włosy są cienkie i suche i schną bardzo szybko. Produkt termoochronny, jakiego używam, różni się w zależności od tego, co akurat mam pod ręką, a też od, wiecie, ja często zmieniam zdanie, jeśli chodzi o takie produkty. Nie mam swojego ulubionego dla siebie. Mam ulubiony produkt, którego używam na moich klientkach, ale wiadomo, szewc bez butów wchodzi, ja w domu nigdy nie mam tego akurat, czego potrzebuję, więc mam jakąś tam swoją oddzielną bazę produktów do stosowania na co dzień. Obecnie do termoochrony używam tego kremu z Kerastase. Natomiast nie jest on dla mnie idealny, zwłaszcza odkąd mocno rozjaśniłam włosy, ponieważ niewystarczająco mocno mi dociąża. Ja generalnie bardzo lubię używać produktów termoochronnych w formie kremu, właśnie dlatego, że przy okazji nawilżą, znaczy może nie nawilżą, ale dociążą mi te włosy i takie trochę zmiękczą, ponieważ ta forma kremu jest cięższa, a moje włosy są takie suche i latające od ostatniego rozjaśnienia. Natomiast ten krem już na ten moment mi nie wystarcza, nie dociąża mi tak fajnie włosów, więc mieszam go sobie z jakimś olejowym serum, silikonowym serum, czymś, co doda mu takiego właśnie działania dociążającego, wygładzającego, tak żeby było czuć, że to jest taki treściwy produkt. Ja wtedy lubię, bo te włosy mi tak mocno nie latają. I obecnie do tego kremu dodaję sobie kropelkę tego serum, ale to nie jest przepis, jaki Wam polecam, to jest po prostu mój miks, jaki ja sobie stosuję, żeby uzupełnić działanie tego kremu, jakiego mi brakuje. Więc jeśli macie produkt, który spełnia Wasze oczekiwania, to w ogóle to nie jest tak, że ja Wam polecam akurat tę mieszankę. Alternatywnie obecnie używam sobie dla termoochrony takiego sprayu. Dostałam go niedawno w prezencie i sobie testuję. On jest fajny, bo ma takie drobinki złota, więc ładnie wygląda, ale też jakby nie robi włosom za bardzo nic poza ochroną przed temperaturą. To jest główny cel produktów termoochronnych i na tym się skupmy. One mają chronić włosy, a nie robić tam z nimi nam jeszcze jakieś czary mary. Generalnie, jeśli macie włosy suche, puszące się, kręcone, to bardziej polecam używać produktów termoochronnych w formie kremów, bo właśnie sobie te włosy przy okazji troszkę dociążycie i może wygładzicie czy nawilżycie, w zależności od tego, jaki krem stosujecie. Natomiast jeśli włosy są zdrowe, mocne, śliskie, naturalne, błyszczące, to wtedy jakikolwiek produkt spokojnie, jakieś takie na bazie wody, spraye, możecie sobie używać. One są lżejsze, po prostu nie dociążają tak mocno, są bezpieczne i spokojnie wtedy możecie sobie cokolwiek. Zresztą tutaj nie ma większej filozofii w produktach termoochronnych. Ok. To, co robię dalej, to lubię sobie odbić włosy przy nasadzie za pomocą jakiegoś produktu stworzonego właśnie w tym celu. Moim ulubionym produktem jest Volume Root Boost z Moroccan Oil. Kocham tą piankę, to jest taka pianka w sprayu, ona fantastycznie odbija od nasady i daje taką szorstkość we włosach, świetną robi objętość. I obecnie używam na zmianę z tym sprayem z Redken. Też bardzo, bardzo go lubię, jest bardzo fajny. Dzisiaj go sobie może użyję. Spryskuję nim nasadę. Moja stylizacja generalnie zawsze jest ekspresowa, ja nie poświęcam temu dużo czasu, szkoda mi jest tego czasu, żeby siedzieć w łazience godzinami, ja nie z tych. <laughs> I naprawdę moja stylizacja trwa maksymalnie 15 minut łącznie z suszeniem włosów, no ale to jest zasługa tego, że moje włosy są naprawdę cienkie i delikatne. Wiadomo, że jeśli macie więcej włosów, no to w tej łazience spędzacie więcej czasu. Natomiast chcę Wam pokazać właśnie taką moją ekspresową wersję. Także na nasadę nałożyłam sobie ten spray z Redken. I to jest w zasadzie tyle, jeśli chodzi o produkty. Gdybym używała termoochrony w formie sprayu, a nie kremu, to jeszcze teraz nałożyłabym sobie coś takiego właśnie bardziej kremowego, dociążającego na końce, ale że użyłam krem, to już mam to zapewnione, to dociążenie. Natomiast wcześniej, kiedy jeszcze nie miałam tak mocno rozjaśnionych włosów, to bardzo lubiłam używać sobie sprayu teksturyzującego, dokładnie tego, na długość i końcówki. Linki Wam zostawię wszystkie w opisie, dlatego że ten spray fantastycznie mi tak te włosy, wiecie, dodawał takiej objętości. One się robiły takie bardziej jakby trochę puchate, ale być może dla Was nie jest to zaleta, ale jeśli ktoś ma z natury włosy idealnie proste, śliskie i przyklapnięte, jak moje naturalne, i jakiś produkt daje mi efekt takiego trochę spuszczenia, nie elektryzowania, ale takiego, że te włosy stają się takie, wiecie, tak się rozchodzą trochę, takie są bardziej suche w dotyku i takie jakby wiatr trochę w nich był, to ja kocham ten efekt, bo tych włosów od razu wydaje się więcej, więc przy cienkich włosach to jest super. I ten spray, jeśli macie takie włosy właśnie, o jakich mówiłam, to bardzo Wam polecam właśnie spryskać sobie lekko wilgotne włosy przed suszeniem i da Wam taką lekkość i taką wreszcie poczucie takiej większej objętości, że coś w tych włosach się dzieje, a nie, że one są takie przylizane i przyklepane. Dobra. Dodam sobie jeszcze troszkę tego sprayu, bo gadam i on mi już wysycha, a lepiej, żeby on był wilgotny, zanim przejdziemy do suszenia. I teraz będę suszyć włosy pod włos, tak żeby odbić sobie je jak najlepiej od nasady, do momentu, aż będą prawie całkiem suche. Używam do tego Dysona Airwrap, będę potem jeszcze modelować sobie włosy, troszeczkę je podkręcę.
I teraz, kiedy włosy mam już prawie całkiem suche, nie idealnie suche, bo byłoby mi ciężko je potem wymodelować, zmienię sobie końcówkę i trochę je podkręcę i zobaczycie, że naprawdę u mnie ta stylizacja jest ekspresowa, bo ja nawet nie dzielę włosów na warstwy. Chcę tylko dodać im trochę takiego ruchu, żeby nie były idealnie proste, więc rozczesuję je i tylko będę wybierać sobie grube pasma i nakręcać je. Nawet nie na tym najcieplejszym powietrzu, tylko na tym letnim, żeby oszczędzić tym włosom dramatów. Jak widzicie, zajęło mi to może 2 minuty maksymalnie. Teraz druga strona, zmieniam sobie końcówkę. Te nowe wersje Dysona mają to do siebie fajnego, że nie trzeba zmieniać końcówek, tylko przełączamy kierunki kręcenia. Ja widzicie, jeszcze pracuję na tym starym modelu, ale i tak po prostu nie rozstaję się z nim. I zobaczcie, że ja te włosy zostawiam na razie, nie przeczesuję ich od razu, czekam, aż one ostygną. W ten sposób utrwalam sobie tą objętość i ten skręt, chociaż ten skręt po rozczesaniu on nie będzie mocny, będą delikatnie podkręcone, ale właśnie zostawiam sobie je do ostygnięcia, żeby jak najlepiej to wszystko utrwalić. No i kiedy włosy ostygną, przechodzę do rozczesania, rozczepuję sobie trochę palcami, jeśli trzeba, to jeszcze przeczesuję grzebieniem. Ja już generalnie nie stosuję żadnych lakierów ani utrwalaczy na koniec, bo lubię mieć włosy naturalne, przerzucam je w ciągu dnia, zresztą zmieniam sobie przedziałek, czasem je zepnę, czasem je rozpuszczę. Jeśli już, to czasami stosuję jeszcze spray teksturyzujący, ale na co dzień raczej nie, raczej rzadko mi się to zdarza i po prostu moje włosy są już teraz gotowe.
No i tak wygląda moja codzienna stylizacja. Oczywiście bardzo dbam też o pielęgnację, żeby włosy tą stylizacją nie zniszczyć, ale stylizuję je w ten sposób od lat i naprawdę są w dobrej kondycji, więc myślę, że nic złego im się nie dzieje. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o mojej codziennej pielęgnacji. Zostawiam Wam link w opisie tego filmu, żebyście mogły sobie zobaczyć. I dajcie znać, jak Wy stylizujecie swoje cienkie, delikatne, rzadkie włosy. Jestem bardzo ciekawa, może macie jakieś swoje patenty, na które ja jeszcze nie wpadłam. Także piszcie w komentarzach i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Pa!